Agent Tomasz.
Witajcie moi drodzy, zawracam wam na minutkę wasze gitary, żeby po prostu nie popełnić pewnego błędu, który mi się zdarzał w dwa tysiące piętnastym roku, potem w dwa tysiące siedemnastym przy dwóch dużych produkcjach, przy Korwin the Movie i przy Nikt inny cię tego nie nauczy, czyli filmie dokumentalnym o szkole Asbiro. Otóż kwestia polega na tym, że siedzę teraz na montażu filmu, reportażu, który jest sequelem Tam, gdzie rosną dyrektywy, i jest to bardzo trudny montaż. Opowiadamy o polskim parlamencie w tym filmie i staram się w tych czterdziestu minutach z jednej strony pokazać wam, przyszłym widzom, chaos tego miejsca, jakiś tako, jakąś taką bardzo negatywną, destruktywną, demotywującą energię tego, tego, tego miejsca, tej lokacji, a z drugiej strony chcę, żebyście oglądając ten film nie poczuli się zdemotywowani, wiecie, chorzy, struci i tak dalej, żeby to wciąż zachowywało energię i wciąż było fajne. I powiem wam szczerze, jest to zadanie. Trudne. Nie niemożliwe, ale trudne. I codziennie rano myślę sobie, kurczę, nagrałbym podcast, powinienem nagrać podcast, przecież jak robiłem te dwa duże dokumenty, ile pięć i trzy lata temu, no to popełniłem błąd, bo nie produkowałem wtedy podcastów i, i, i nikt nie wiedział, czy ten podcast istnieje, czy nie istnieje. I potem jak nagrałem jakiś podcast, to ludzie pisali, o, powrót agenta. Ja tak zawsze patrzyłem na to i mówię, nie, jaki powrót agenta? Przecież ja nigdzie nie wyszedłem. Ja cały czas siedzę w uniwersum agentowym, powstaje, jak nie książka, to reportaż, to dokument, to coś tam innego, to audiobook. Też akurat podcastów nie ma przez jakiś czas, no bo powstaje coś innego. Podcasty to jest oczywiście core, core, że tak powiem, nasz wspólny do kontaktu, ale to nie jest najważniejsza rzecz. Um, a może jest? Tak czy inaczej, e, jestem. Chciałem tylko powiedzieć, że działam. Że to nie jest tak, że ja gdzieś wyszedłem i potem będzie wielki powrót, bo, bo coś nagram. E, dziwne czasy e, przyszły i powiem wam szczerze, e, materiał w polskim Sejmie realizowałem oczywiście głównie podczas posiedzeń Sejmu. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, że posiedzenia Sejmu są raz na miesiąc. W mijającym tygodniu mieliśmy wyjątkowo posiedzenie Sejmu zaplanowane na wtorek i środę i to było posiedzenie zwołane, zdaje się, tam z jakimś krótkim wyprzedzeniem. Ja już się tam nawet nie wciskałem, ponieważ mamy drugą falę. I teraz tak, nagrywałem ten Sejm przez wakacje, czyli czerwiec, chyba w lipcu coś zrobiłem, czy nie zrobiłem, nie pamiętam. W sierpniu były wakacje, to było jedno posiedzenie, które zupełnie odpuściłem. No i oczywiście było zgromadzenie, bo tam zaprzysiężenie prezydenta i tak dalej, ale co sobie też odpuściłem. I potem we wrześniu przez kilka dni byłem zarówno na pracach komisji, jak i Sejmu, żeby tam po prostu dużo, jak najwięcej materiałów złapać do tego reportażu. I kończy, znaczy, można powiedzieć, że w czerwcu, jak zaczynałem pracę nad tym reportażem, to jakby było wypłaszczenie. Teraz jak kończ, skończyłem zdjęcia, to mamy znowu maseczki, mamy znowu lockdown. De facto jest to lockdown, możemy go nazwać soft lockdownem i tak dalej. I nie mówmy, że to jest czerwona strefa, tak samo wiecie, to nie jest podatek, to jest danina i tak dalej. To jest tylko inne słowo po prostu. Pachnie tak samo róża pod inną nazwą, parafrazując Szekspira, ale i znowu wszyscy zaczynają chodzić w maskach, nie mogą się kontaktować, znowu jest czerwona strefa, lockdown, a ja mam na tych materiałach lato, gdzie nikt nie chodzi w maseczce. I mi w ogóle jakiś... Co się dzieje w ogóle? Jak ja, gdzie ja to teraz pokażę? Komu ja ten film pokażę? Czy ja w ogóle nie będę mógł tego filmu pokazać, bo żadnych zbiorowisk nie będzie, zbiegowisk, zbiorowisk, nie będzie można zrobić reportażu. I jestem z jednej strony, powiem wam szczerze, w bardzo dziwnym miejscu, z którego bardzo lubię wychodzić i trzyma mnie, trzyma mnie przy nadziei to, że już wkrótce pojawi się taki moment, takie miejsce, z którego widać koniec. Znaczy będzie widać miejsce, z którego widać koniec. To nie jest miejsce, z którego widać koniec. To jest miejsce, z którego widać miejsce, z którego widać koniec. I wychodzisz z tej czarnej e, e, przestrzeni, która zawsze jest na montażu. Jest taki moment, że mówisz, nie, ja nie wiem, co to jest. Ja nie wiem, o czym jest ten film. Ja po prostu, to jest jakaś zlepek po prostu dziwnych wystrzałów i, i, i zobaczymy, nie? I potem dopiero to polerujesz, polerujesz, yy, zmieniasz architekturę tego ileś razy, robisz kolejne układki. Jest ten moment, kiedy jest oddech, nie? I potem przychodzi taki czas, że możesz sobie odpocząć parę dni, tydzień, nie więcej. I nagle robię podcast, nagle wyskakuje coś jeszcze, nagle okazuje się, że ktoś w internet wrzuca, nie wiem, podca- jakieś audiobooki, które ja kiedyś nagrałem i wszyscy myślą, że ja nagle się obudziłem i zacząłem pracę. Wiecie, o co chodzi? Jest takie wrażenie, frrr, nagle agencki jest wszędzie, otworzę lodówkę i będzie agencki. Nie, nie, nie. Spokojnie. Praca, praca, praca trwa cały czas, jest cały czas gęsty wysiłek. W miarę możliwości, czyli w każdej możliwym, w każdym możliwym kwadransie robię coś, żeby ten kamyczek popchnąć do przodu. Czasami po prostu niektóre rzeczy powstają dłużej, niektóre krócej, no i zdaje się, zdarza się, że tak się, że tak się rzeczy skumulują i jest dużo premier naraz. Teraz na przykład, tak a propos premier rzeczy, które powstały jakiś czas temu, mamy dylematy libertariańskie, audiobook na podstawie krótkiej, takiej nowelki, książeczki Jakuba Bożydara Wiśniewskiego. Bardzo wam polecam. Mój głos i tekst Bożydara, więc, więc wydaje mi się, że całkiem, całkiem sprawne połączenie. Na razie jest to realizowane w ten sposób, że co niedzielę dostajecie jeden rozdział, więc obczajcie sobie, bo to na Stowarzyszenie Libertariańskie albo na SoundCloudzie, albo na ich YouTubie. Co niedzielę jest jeden, tam nie wiem, sześcio-siedmiominutowy rozdział dylematów libertariańskich. I to jest audiobook, który ma, nie pamiętam ile, osiem czy dziesięć rozdziałów właśnie takich. Więc pewnie jak, jak skończy się to takie podawanie w formacie salami po odcineczku, no to on gdzieś będzie do odsłuchany w całości. Zresztą to są rzeczy, które możecie sobie odsłuchać zupełnie nie w kolejności. I to jest, to jest jeden z takich, z takich dalszych projektów. Odezwała się też sprawa festiwalu filmowego, na który się w marcu dostałem, czy w lutym, czyli Anthem Festival i to już pewnie wiecie, tam gdzie rosną dyrektywy dostało nagrodę Best International Documentary, czyli taki rodzaj dokumentu nieanglojęzycznego, jeśli by mówić terminologią Oscarów, ale zdaje się, oni teraz zrezygnowali z, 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 z tego słowa foreign documentary czy foreign feature, tylko będzie international właśnie, czyli jakby Anthem jest, jest nawet bardziej postępowy niż, niż, niż Oscary. Anthem to jest libertariański festiwal, którego główną jakby taką inicjatorką i aktywistką jest Joan Skousen, to jest żona Marka Skausena, którego możecie znać z książek, które w Polsce Fior wydaje. Logika ekonomii, Narodziny współczesnej ekonomii, bardzo fajna, bardzo fajna książka. Najbardziej ją polecam, bo z niej stale korzystam do, do różnych moich rzeczy, wykładów, audycji, scenariuszy, więc, więc naprawdę <laughs> fantastyczna rzecz. Jeszcze było Inwestowanie w jednej lekcji, chyba Marka Skausena też, taka książka. No ale, ale w każdym razie jego żona organizuje festiwal filmowy i tam były różne, różne rzeczy. Miał być Jordan Peterson keynote speakerem na festiwalu, no ale się wszyscy dowiedzieliśmy w czerwcu, że niestety nie ma żadnych, nie ma, <clears throat> nie ma tego festiwalu. Sala zamknięta, lockdown, sorry. W tym czasie latałem po Sejmie i teraz montuję ten materiał i to jest teoretycznie sequel Tam, gdzie rosną dyrektywy. Um, I będzie ten film podobny do Tam, gdzie rosną dyrektywy, z tym, że jeszcze, jeszcze może za wcześnie, żeby mówić, jaki będzie miał wydźwięk, bo tak jak mówię, na razie jestem w jakiejś tam pierwszej, szkicowej, jeszcze nie uzupełnionej wersji montażowej. Jest to bardzo ciężki materiał. Dyrektywy jakoś wydają mi się, może z perspektywy półtora roku, łatwiejsze, bardziej przestrzenne. Tam były duże przestrzenie, duże korytarze, kilka prostych tematów do, że tak powiem, odhaczenia i opisania. Tymczasem w polskim Sejmie wszystko jest chaotyczne, na ostatnią godzinę z opóźnieniem. Możesz wejść, nie możesz wejść, możesz coś nakręcić, nie możesz nakręcić, coś się zmienia. Wiecie, to jest fatalne warunki do kręcenia filmu. I robię wszystko teraz na montażu, żeby to dało się w ogóle oglądać. Ja nawet nie mówię, żeby to był dobry film. Niech to się po prostu da oglądać. Niech, niech, niech oczy się, że tak powiem, nie potykają <clears throat> jakieś fatalne kadry, ale też w takim chaosie, jak się produkuje film, który do końca nie wiadomo, o czym jest, o czym będzie, bo dużo rzeczy jest jakby złapanych na bieżąco. Tam jakby walorem tego filmu jest to, że pewne rzeczy są po prostu złapane na bieżąco. Więc trzeba kręcić dużo, trzeba mieć dużą czujność. Jednocześnie co chwilę któryś ze straży, strażników Straży Marszałkowskiej łapie cię za kostkę i mówi: jaką ty masz wizytówkę, a jaką ty masz wejściówkę, a ja, co, co ty tu robisz? Mimo i oni są co piętnaście metrów rozstawieni, tak jakby nie wiedzieli, że już dobra, jestem w tej strefie, ktoś mnie wpuścił, wchodzi się do tego Sejmu jak na lotnisko, muszą cię w ogóle przeskanować, a potem jeszcze co dwadzieścia minut pytają o to, żeby, <laughs> żebyś im pokazał wejściówkę, skoro widzą, że kręcisz, wiesz, wiecie o co chodzi, strasznie przeszkadza. I to przeszkadza mi, przeszkadza osobie, z którą, z którą nagrywam materiał. I potem to, to wychodzi na materiale, kiedy musisz ze sobą polepić dwa kawałki, wiecie, dwa kawałki baleronu, każdy innego koloru, a muszą udawać jeden.
Więc jest, więc jest straszny chaos. I za każdym razem rano staję przed takim króciutkim dylematem. Nagrać podcast, odnieść się do tego, co się dzieje w tym momencie w związku z ograniczeniami. Przecież to są mega ważne rzeczy. Jesteśmy naprawdę w bardzo dziwnym momencie. W porównaniu z, z marcowym i czerwcowym, zauważcie, co się dzieje. Mnóstwo rzeczy się dzieje. W ogóle zacznę chyba niedługo współczuć, współczuć Morawieckiemu. Jest tak, czuję, że on jest tak samotny, tak, tak go hejtują w tym PiSie, tak go nie lubią. Już na Kaczyńskiego narzekają. I kolejna wojenka z Ziobrą się szykuje. No nie, wie, wiecie, mnóstwo rzeczy się dzieje w Polsce. W ogóle w Stanach Zjednoczonych, nie wiem, czy zauważyliście, za chwilę będą wybory prezydenckie. To będą pierwsze wybory prezydenckie, które przez podcast Agent zostały centralnie olane i nie robiłem żadnych analiz debat, żadnych analiz, wiecie, tych town hall meetings, niczego. Nic, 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 nic. Jeszcze jak była, nie wiem, Hillary kontra Trump, to, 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 to wiecie, był jakiś cyrk, to było przaśne. Hillary była tak zła, tak fatalna, że człowiek zaczął patrzeć na Trumpa i mówić, ej, <laughs> ej, chyba zaczynam mu kibicować. On po prostu wygra te wybory. Um, pomijając to, że, że, że były analizy debat republikańskich jeszcze wcześniej w podcaście Agent. No przynajmniej, no wiecie, dużo się działo. Teraz okazuje się, że, że są wybory w Stanach Zjednoczonych i nie było ani jednego podcastu na ten temat. Powiem wam szczerze, tylko i wyłącznie dlatego, że ta kwestia mnie zupełnie przestała interesować. Obejrzałem jedną debatę Biden-Trump i stwierdziłem, że nie, nie będę, nie będę dorzucał się do tego tematu w ogóle, nie będę wam zatruwał umysłów. Są naprawdę piękne rzeczy, o których można opowiadać, a nie debata Biden-Trump. To jest jedna z ostatnich rzeczy, o których chcemy chyba rozmawiać, tak, tak naprawdę. Tak naprawdę. Na trzeźwo. No i każda taka, każda taka, taka myśl, że wrzucę ten podcast, włączę mikrofon, przygotuję jakieś newsy, bo tak jak mówię, fantastyczne rzeczy się dzieją. Też pozytywne, dużo pozytywnych rzeczy się dzieje, spokojnie. To nie jest tylko tak, że ludzie, wiecie, tracą zdrowie, życie, majątek i, i, i nerwy. Niektórzy coś tam zyskują i nie mówię o sprzedawcach jakichś tam, nie wiem, chyba już teraz czarnych worków chyba najlepiej będzie chyba zainwestować. Um, ale mam też alternatywę, popchnąć do przodu, spędzić te trzy godziny, które bym spędził na przygotowaniu, czy pięć godzin, które bym spędził na przygotowaniu prostego, nawet informacyjnego odcinka, na popchnięciu troszeczkę piłeczki do przodu, piłeczki z montażem filmu i zawsze wygrywa film. Zawsze wygrywa film. To jest to przezbrojenie też umysłu, o którym Adam Smith pisał bardzo często, że jak już masz umysł nastawiony na to, że film, dobra, sejm, tu mam w głowie komisję, tu mam głosowania, tu mam debatę, tu mam jakieś inne anegdoty, tu mam jakieś petycje, to wszystko mam poukładane, wiem mniej więcej, gdzie są obrazki do, do zilustrowania tego, to nie będę teraz tego odkładał na bok, przezbrajał się, używając tego słowa, na gadanie o tym, co się tam dzieje w polskim przemyśle winiarskim, jak, dlaczego są zakazane konferencje online w strefie czerwonej, kiedy właśnie powinny być wręcz nakazane. I jak to jest z tymi maseczkami, to były legalne, były nielegalne.
Nie, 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 nie zajmujemy się tym, nie, nie zajmujemy się tym. Zostajemy na tym wirtualnym korytarzu sejmowym i montujemy film. Po prostu. Te pięć godzin trzeba włożyć w to, bo, bo to inaczej zrobi się, zrobi się strasznie, strasznie nie, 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 niespójne i ta sałatka będzie fatalna. Tak więc, moi drodzy, ja teraz sam za siebie trzymam kciuki, na tyle, na ile mogę montując. To może być trudne. Żeby jak najszybciej skończyć ten film i przejść do kolejnych projektów, słyszeć się z wami częściej w tym podcaście. I tak jak mówię, w jakiejś nowej formule, bo wieści pominięte um, chyba, chyba, chyba nie, nie wrócą w takiej formie, w jakiej były, ale to już wiemy, prawda? Więc chciałbym, chciałbym, żeby ten podcast był wciąż zabawny, lekki, fajny, żeby dawał troszeczkę ciepła, dawał troszeczkę światła, um, od, z, z, nie, nie był taki jak cała reszta podcastów. I tu nie, żebym się na jakichś kolegów podcasterów żalił, ale mam wrażenie, że, że, że są podcasty, które są świetnie zresearchowane, ale, ale są tak dołujące, że się ich nie da słuchać. I, i, i przydałby się jakiś inny głos chyba. I, I to wciąż mi towarzyszy od ponad dziesięciu lat. To wrażenie, że można o tych samych rzeczach mówić inaczej. A skoro ten podcast istnieje od dziesięciu lat i skoro wspieracie go na patronite kropka pl ukośnik agent, to znaczy, że, że się ze mną zgadzacie. No po prostu, że tak, że takie coś powinno istnieć i powinniśmy o wolności i różnych jej stronach, o jej, o jej ratowaniu, poszerzaniu. <clears throat> Są różne opcje, jest opcja ratowanie, jest opcja poszerzanie. Chyba teraz mamy opcję ratowanie. Yy, Powinniśmy o tym rozmawiać. Dobra, ja wracam do montażu, do montażu filmu i tak jak mówię, trzymajcie kciuki razem ze mną, żebyśmy jak najszybciej wyszli z etapu montażu i, i, i w ogóle ja nie wiem, to już będzie chyba nieaktualny film zupełnie, <laughs> jak go skończę. A w ogóle tak naprawdę, tak serio, jak przeglądam teraz te materiały właśnie z korytarzy sejmowych, nikt tam nie chodzi w maseczce, o czym wspomniałem, ale nie, że nikt w lipcu i sierpniu nie chodził w maseczce po plaży gdzieś tam w Sopocie, tylko w Sejmie ci sami posłowie mają w nosie wszystkie obostrzenia, tak samo posłowie opozycji, którzy teraz gardłują, że PiS nie nakazał im chodzić w maseczce we wrześniu, czy tam w sierpniu, czy gdzieś. Wiecie, ten zły PiS, który im nie kazał chodzić w maseczce. Um, Okej. <laughs> Okay. Dobrze, rozumiemy. Okej. Chcecie być traktowani jak barany, chcecie, żeby każda, odpowiedź, każda odpowiedzialna decyzja była podejmowana za was. Bo jak nie ma nakazu, mandatu, trzepnięcia pałką przez łeb, to wy tego nie zrobicie. Abstrahuję teraz od tego, czy maseczki e, skutkują, jak się siedzi w trzydzieści osób w jednym małym pokoju, czy na korytarzu, czy te maseczki e, nie skutkują. No bo <clears throat> to, to, to jest materiał na zupełnie, zupełnie inny podcast. E, na zupełnie inny podcast. I oni mają teraz pretensje, że im PiS wtedy nie, nie nakazał chodzić w maseczkach. <laughs> Matko boska. No ale nie, no dobra, jak można się przyczepić do PiSu za coś, no to koalicja oczywiście obywatelska to zrobi. No, mamy taką, mamy taką, <clears throat> mamy taką um, opozycję, na jaką zasługujemy i, i nie gorszą. Na szczęście, na szczęście. Czyli jest nadzieja. Dobra, wracamy do pracy, wy wracacie do pracy, wy wracacie, wyszło na to, do pracy, <clears throat> wy wracacie się do pracy. Do usłyszenia. Tomasz Agencki, agentomasz kropka p l. Słyszymy się oby jak najszybciej.